Siemanko, z tej strony MrBanan. Nagrywam dzisiaj zagarę z moimi kolegami Hardmasterem,
Dzień dobry.
JP,
Czyli mną.
Damianem,
Siemka.
który dołączy do nas dopiero za chwilę.
Czyli mnie.
Gramy w Agario, jak wiadomo. I tak.
Gram z Minsem.
No i właśnie zginąłem niestety.
Dobra. Jak gramy? Rozdzielamy się czy chodzimy razem?
Wiesz co, wydaje mi się, żebyśmy mogli się rozdzielić i potem się znaleźć, bo tak ciężko się do kupy wszystkich znaczy tak wiesz.
Dobra. No to każdy zbiera swoją masę.
Dobra, ja się rozdzieliłem.
Dobra. Dyktujemy motto, najpierw masa, później masa.
No, w Agarie to jest chyba najlepsza taktyka.
<laughs>
I gdzie wy jesteście?
Ja idę...
A nie
No.
Ja jestem totalnie na...
mogę być.
Ej, Kub, ja jestem totalnie na górze, nie? Tak chciałem wam powiedzieć.
Okej. No mówię,
I koleś mnie teraz zjadł.
na razie się rozdzielamy i potem się dopiero szukamy. I lagi mam trochę.
Dobra, okej. Wybacz. O, jest! Jest, mam! Jacka, siema. JP.
Gdzie jesteś? A, to ja zjem cię, zjem cię, zjem cię.
U! Ja jestem joined BNN.
O, to daj, zjem cię.
No wypad.
Tak, BNN to jest nasz hashtag, więc jeżeli ktoś jest z nami, to może sobie wpisać taki hashtag, jest spoko.
Jesteśmy razem.
Wiem, że już nikt się w to nie bawi, no ale... Znalazłem Kubę.
To nie jest ryzycy wy, to wiesz, to się nikt nie będzie bawił.
Chyba.
Chyba że będziemy oferować jakieś koszulki.
No nie no. To do mnie na Skype'ie dzwoni.
<laughs> No to nie akceptuj, nie odbieraj.
Jak chyba jest?
Do mnie ten gościu sam zadzwonił. Ej, Hardmaster.
Co?
Okej, jesteś. Ja już tutaj mam sporą masę.
No.
Dobra, tutaj jest sojusz, tu jest sojusz.
Wiecie, że ja jestem...
Spada stąd. Tam mam ich gdzieś.
Powiem tak, jestem największy i mogę komuś masę trochę oddać.
Okej. Ty jesteś w ten? Na podium? Nie, nie jesteś jeszcze. O, znalazłem jointa.
No ja ty... O, prawie mi zjedli.
O, lagi. Lagi, oni chcą mnie zjeść.
Co zżerł mi?
O nie, to jest ten głupek. On miał sojusz tam z kimś.
Jakiś Kuba mnie prawie zjadł.
No właśnie, on mnie gonił.
O.
Ale nie wypowiem się.
Przez chwilę zakończyłem nagrywanie.
Okej, a ty nagrywałeś? No to nie mówiłeś. Ale nie, ja stąd idę.
Chciałem, przepraszam za moją nieobecność, ale Nikodem do mnie, znaczy Luxus do mnie zadzwonił, no i przez przypadek odebrałem, bo myślałem, że to wy.
Nie, to nie ma.
No wiem, sorry, przepraszam.
Błagaj telefon też.
No on znowu nasz najlepszy youtuber miał problem z tym, żeby po prostu ogarnąć swój komputer.
Tak.
Ej, muszę wam powiedzieć tak. Byłem prawie na podium, bo w pewnym momencie wskoczyłem i mnie wywaliło.
Hmm?
I muszę wam powiedzieć, że mnie żarli.
Wow.
No, szkoda.
A ile?
Kurde, ja tu będę musiał, bo ciągle dostaję powiadomienia na Skype'ie, to będę musiał to wycenzurować. Ile będziemy nagrywać? Ile ten minut?
Nie wiem, 10 minut. Coś takiego.
Chyba na...
A właśnie następny odcinek pewnie Hagen wstawi z osób.
Tak, mam to w planach nagrać.
I co następne miało być?
Chciałem nagrać Sonic Balla, ale nie wiem, czy to wypali, bo po prostu coś nawala z tą grą.
Aha. Czyli nie będzie.
Nie.
Hej.
Ej.
Wreszcie wszedł, nie? Uwaga, Nikodem wreszcie. Jest i join BB.
Dzień dobry, jestem Luxus. Gdzie wy jesteście, chłopaki?
Na pewno nie wiem, gdzie ty tylko.
Na serwerze my po prostu... Tak, to jest Luxus, ja go nie przedstawiałem wam.
Gramy. Tak.
To jest, on miał też z nami grać, ale tam się okazało, że nie będzie grać, ale jednak będzie grać.
Nie.
Hardmaster.pl, błagam, nie mów mojego imienia.
Nie powiem.
Już, o, JP, JP, JP.
<laughs>
Jeszcze...
To się wytnie, to moje imię.
Nie, nie wytnie się, ja tego nie wytnę.
A więc jego imię to...
No weź, wyjdź. Ej, gdzie wy mniej więcej jesteście? Jesteście gdzieś przy krawędziach, czy...
Nie, my się rozdzieliliśmy i zbieramy masę i potem się spotykamy.
Aha, ale mam pytanie, kto jest u was pierwszy?
No weź.
Ja, znaczy, <laughs> jak jest jakiś, no ten gość
Ja! Ja też jestem.
Znaczy się, ja jestem...
Ale jak się nazywa w top 10 pierwszy, żeby wiedzieć, czy jestem dobry?
ma takie jakieś dziwne T, trójząb T,
To ma to chyba.
I Snowa coś przez V.
no coś takiego.
Ej, to nie jestem na tym serwerze. Wy zrobiliście
No to do
Na
jakiś nowy?
widzenia, do widzenia.
Skype'ie masz go wysłanego nadal chyba.
Ej, wy zrobiliście jakiś nowy serwer?
No,
Chyba tak.
To no.
już nieobecny.
Ej, to jaki?
To czekajcie, to jak ktoś umrze, to niech mu wyśle.
Nie.
Okej, dzięki.
Ty nie umiem.
Niech ktoś wyśle temu panu linka.
Dziękuję, bo ja chcę wiedzieć, bo ja jestem na tym serwerze tym pierwszym.
Ale jestem wielki teraz.
A ja się rozwaliłem na części.
Chociaż mi coś wychodzi, ale tutaj już są więksi.
No, jest że...
Wiecie, że mi przecież ja byłem prawie na podium, no bez... No, co za gościu połowę?
Ja się ucieszę, jak chociaż mi uda się wejść na 10.
Połowę.
miejsce. O nie, spadłem stąd.
Ja już prawie... Ej, dlaczego ciągle ten sam gościu mnie je? Ten sam.
I no nie ktoś umrze.
Nie, już mam parę razy.
Gdzie wy jesteście?
Iloraz inteligencji wynosi...
Kto umrze?
Ja już umarłem, ale weszłem do
Ej.
No kurde, kuwa.
Zaraz mnie zje, bo tutaj jakiś down na sobą.
Dobra, i weszłem.
To wyślijcie.
Ja! Schowałem się w tej kurtce i teraz mnie chyba dwóch gości wpadło we mnie.
Koszty luksusie. Luksus.pl BP.
Dalej, dalej, dalej.
A ciężko się zbiera masę, jak już jest większy.
Znaczy się nie, łatwiej. Tak muszę wam...
Ciężej.
Puh, jaka?
Ciężej się jest sobie.
A idźcie w górny prawy.
No, wyślijcie.
Umarłem. Dobra.
Jestem mędą, wyślijcie. Klikam wam w obiektyw, że wiecie, że tak. No dalej.
Dobra.
O lol, przede mną gościu nagle się stał nie powiem jak wielki.
Ej, jakiś debil z sojuszem. Ej, dobra, wiecie co?
A nie możecie powiedzieć, jak się nazywa ten serwer?
No, nie, nie możemy.
Jak będziecie oglądać mój odcinek, to chyba zmienicie coś innego teraz, co ja
No co dalej?
No Nikodem, masz tu na Skype'ie tak.
robię.
Ej, jaki mi to...
Jest tylko Agario 30, ta jakaś taka
No to jest właśnie to.
No to jest właśnie to.
kreska, hashtag 39.
To jest to.
Ej, został kopiany
No ale ja byłem na tym przed sekundą i to było z inne, ale dobra, skopię jeszcze raz i zobaczę.
Teraz mistrzem jest Cezar.
Damian, będziesz miał trochę do
Cezar jest.
U mnie też.
Ale to zaczekajcie, zaczekajcie.
zmontowania, jakbyś mógł.
Ej, gdzie jesteście?
Cisza. Powiedzieliście swoje imiona. Damian.
No nie, to trzeba wyciąć.
No.
No Nikodem, ciebie zaraz wytnę.
<laughs>
Ej, Cezar u mnie jest pierwszy.
Będę musiał
Ej, idźcie w prawy górny róg.
jakąś muzyczkę wkleić, bo mało mi chwilę tylko Tak,
Ej, u mnie jest Cezar pierwszy.
O, ktoś mnie...
tak.
Ej, widziałem cię, Kuba, przed chwilą. Znaczy, Mr. Banan przed chwilą.
Ej.
Ej, kto jest u was pierwszy?
Co?
U nas Cezar.
No.
Dobra, jestem dobrze, jestem u was.
Ej, Kuba, patrz. Ej, idźcie w prawy górny róg ktoś.
Dobra, nagrywamy do 16:30 i kończymy.
Dobra, zbieram masę.
Okej, spoko jest.
Co?
Nikodem, trzeba było ogarnąć się, a nie, że cały
No właśnie.
No bo kurde, nie, no
czas...
Wiecie
to ja
Bo to za hajs z
co?
myślałem, że będzie jakiś dłuższy.
YouTube'a sobie kupko. O, siema!
Ja myślałem, że będzie jakiś dłuższy odcinek, a to się.
Hardmaster, jestem za tobą, jestem Joint BNN.
O jest.
Trzymajmy się razem, kampanię.
O Boże. <laughs> Kompania.
Cały czas się chowałem w tej kolczastej kulce, jak mnie nie wiesz, tacy ogromni mutanci. I taka widzę już.
Czekajcie, bo
Ej, daj mi trochę masy.
No nie ma, to stary, jestem mniejszy od ciebie.
Ej, daj mi, to ja go zeżrę, poczekaj.
mikrofon sobie poprawię, bo żeby lepiej mnie było słychać.
No, bywa zwłaszcza, że za nami jest jakiś kurde rozprost, że tak powiem.
Daj mi trochę tego.
Nie! Aaaa!
Daj mi masę, daj mi masę.
Ej, widzę Cezera.
Jezus! Ale fart, ale fart!
Ej, jestem obok Cezera.
No i jak on mi to zrobił?
Ej, Damian.
Słucham?
Woda.
Umiesz w Camtasii odszumiać filmiki?
Nie, ale mam od tego inny program, ale da się.
Ale już nagrany filmik?
I ale...
Ej, Cezera zjedli.
Widzę, że Partick Master ci wjechał na ambicje.
Nie, po prostu sam sobie to pobrałem, a ten gość jest jakiś
No nie zjedli mnie.
No nie, zginę, zginę, zginę!
głupi i ja...
Ej, chodźcie w prawy górny róg.
Dobra, ja tam idę.
Okej.
Dobra, idziemy, ale mnie zabił koleś, nie? Znaczy ja.
Jeżeli ja...
Ej, ale ja długo będę, bo się pojawiłem w lewym dolnym rogu.
Okay.
To brawo, Nikodem.
Więc długo będę jechał.
Nie, chodzi o to, że sam sobie słuchałem te filmiki i to słuchać. A słychać.
I potem na YouTubie poszukałem i nic.
O, jestem w prawym górnym rogu i co?
Ej, widzę Cezera, który jest mały, bo zginął.
Jest, widzę cię.
Okej, siema.
No i...
Przecież Cezar jest
O, joint, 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 chodź tu.
O, jest, widzę was.
Dobra, ja jestem tutaj.
Nie.
Ej, to zaczekajcie na mnie, bo ja już
Czekajcie.
Nie, no nie jedz go,
lecę do was.
Ten gość.
O, Hardmaster.
nie jedz go.
Okej, Hardmaster.
No nie zjedli mnie.
O, nie jedz mnie, no nie jedz mnie, kurwa, no.
No fuck.
Ej, czekajcie.
Dobra, lecę do was.
O, luksus.
Ej, widzę JP Hardmaster się ma.
Ej, wiecie co?
No kurde, to... Ej!
<laughs> Czekaj, masz tu. JP, bierz to, to jest do JP.
Ej, no co za cieniasy.
O, jest, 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 chodź, chodź, gdzie ja się, no.
Nikodem, mam nadzieję, że mówisz to o sobie.
Dobra, zjadłem go w końcu.
No.
Nie.
<laughs> Dobra, zjedz luksusa.
O, cześć.
Dobra, spróbuję tam do was dolecieć i kończymy
Cześć.
To nie,
odcinek.
O nie, co za cieniasy.
Dokończymy odcinek tam, gdzie go zaczęliśmy, że tak powiem.
No, czyli...
Taki comeback to...
Dobra.
Ej, ja jestem...
O, siema Luxus.
No nie, o
Cieniasie.
No to.
kurde, zjedli mnie.
No bo jesteś Nikodem jakiś...
Idziemy.
O, JB Banan. Znaczy ten, BNN.
Ani to idę. Jak?
Możesz mnie nie zjadać?
Czyta się panem.
Daj mi masę, daj mi trochę masę.
Ej, nie dam.
O Jezu, jaki głupi.
Bo jesteś z Knurusem. No co za ham!
Dobra. Ha.
Ej, nie, ja się tego nie odzywam, nie?
Zjadł cię?
Dobrze.
Dobra, zjadł cię?
Nie, Hardmaster mnie zjadł.
Nie.
No nie no, to są hakerzy.
Specjalnie. On się rozłączył dla mnie.
No, to jest, tylko.
Damian, widzisz, jaki jesteś cienias?
No bo Kuba jest jakiś cienias w ogóle.
Dobra.
Mieliśmy grać teamowo.
Wiecie co? Kończę ten odcinek.
No nie.
Bo widzę, że się nie znajdziemy.
Ej, czekaj.
Dobra. No to...
Kurde, to szybko.
No nie, ja już lecę do was.
Za późno.
Dobra, nara.
Wszyscy mu... Dobra, to żegnamy się.
Czekaj.
Jestem na samej... Nie, ja się nie żegnam. Jest Hardmaster BBN. Siema.
Czekaj.
O, man.
Cicho bądź.
Zamiast się na koniec odcinka.
Chill out.
Dobra, Nikodem, mówisz zamknij się.
Dobra.
Jestem już na samej. Jestem już.
Mam nadzieję, że
Kurde.
Jemy!
filmik wam się spodobał.
O.
Nie, nie spodobało.
Mam nadzieję...
O, siema JP.
O. Chodź, zjem cię, chodź.
Dajcie mi się pożegnać, tak?
O, Jacka zjedli.
Dobra, cicho być, bo się rozłączę na Skype i dopiero wtedy skończę.
No dobra.
No, powiedziałeś moje imię, to się wytnie.
Dobra. No to do zobaczenia wszystkim. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Cześć!
Nie spodobało.